Czas na odcinek. Zostaw lajka, zostaw suba, a najlepiej z dzwoneczkiem. Jestem na szczycie Dobrzeszowskiej Góry, trzysta sześćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. I teraz okazuje się ostre zejście w dół. Weszliśmy, proszę Państwa, do Kuźniak. Tu za chwilę nasz szlak niebieski się skończy. Będzie się rozpoczynał szlak czerwony, główny szlak świętokrzyski. A ten właśnie szlak, po którym teraz idziemy, tutaj ma swój koniec. I za chwilę punkt kontrolny przy piecu. Piecu, który powstał w osiemnastym wieku, a działał do tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku i przy którym to piecu działała kuźnica wodna. Korzystam z telefonu zastępczego, więc więcej macie takich widoków naprzód niż na mnie. A tamten telefon naprawię, to wrócimy do tamtego telefonu, a potem po jakimś czasie wrócimy do tego. Pewnie jakoś Wam się bardziej podoba z tego telefonu niż z tamtego. Za sobą zostawiamy Kuźniaki. Zostawiamy za sobą miejsce, gdzie zaczyna się główny szlak świętokrzyski, który o długości stu pięciu kilometrów biegnie do Głuszyc. Idzie przez najważniejsze pasma Gór Świętokrzyskich. E, zostawiamy szlak niebieski. I teraz właśnie od Kuźniak aż do Salachowego Boru, czyli około dwunastu do trzynastu kilometrów po asfalcie, po dwo-, drogach utwardzonych. No, zobaczymy, czy w temperaturach mocnych, czy też bardziej zachmurzenie, więcej wiatru, ale oby jak najmniej tych małych szkodników, które cię atakują. Jesteśmy, proszę Państwa, w Wólce Kłodzkiej. Tu znajduje się pałac klasycystyczny, wybudowany w tysiąc osiemset trzydziestym roku przez brata Hugo Kołłątaja, Eustachego Kołłątaja. Ech, pałac, który swoją świetność ma już dawno za sobą. Jak widzicie, w tym momencie jest z niego ruina. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim został podpalony, a od niedawna jest możliwy do zakupu. Także może ktoś za jakiś czas kupi pozostałości tego pięknego dziewiętnastowiecznego pałacu i da mu drugie życie.
No i proszę Państwa, tak nasza trasa właśnie wygląda. Tak wygląda nasza trasa od Kuźniar. Także no, no za bardzo nie ma co opowiadać. No, mijamy kolejne miejscowości. Byliśmy w Kucku, byliśmy w Wyrębowie. Teraz weszliśmy do miejscowości Nalewajków. Fajnie się kojarzy ta miejscowość <laughs> z czymś, co można byłoby nalać albo z jakąś nalewką, która gdzieś może się chłodzi i czeka na mnie. No. A potem szkoła. Przy szkole kolejny raz z supportem się zobaczę. Tam będzie już czterdzieści kilometrów. I potem ten kawałek do Salachowego Boru. Potem lasem koło jeziora Sielpia i będziemy kończyć królewski dystans. No to moi drodzy, czterdzieści jeden i pół kilometra za mną. Wszystko to zrobione w czasie siedmiu godzin. Także zostaje osiem i pół kilometra, tak około. Może coś powyżej dziewięciu, ale raczej osiem i pół i meta. Zobaczymy. No, myślałem przez chwilę, bo ten, bo była taka sytuacja, że idąc spotkałem takiego pana, który no na oko moglibyśmy mu dać tak z pięćdziesiąt pięć sześć lat. Okazało się, że gościu jest po siedemdziesiątce, że ma głęb-, wielkie spektrum przebiegniętych maratonów, długich dystansów i tak dalej. Ponad czterdzieści lat biegania. I on powiedział, że jest realna szansa na to, żeby zmieścić się na tych pięćdziesięciu kilometrach w ośmiu godzinach. No i tak sobie w to uwierzyłem trochę. Pognałem trochę szybszym tempem. No ale teraz realnie ostatnie osiem i pół kilometra raczej marna szansa, żeby zrobić je w godzinę, tym bardziej, że dojdziemy do Salachowego Boru, a potem już tylko las.
Doszliśmy do ciekawego miejsca, bowiem jak zaczynaliśmy tamten marsz, jak szliśmy, to szliśmy stąd, tam i w prawo, prawda? W stronę e, Mościsk Dużych. A teraz z tej ścieżki tutaj w lewo wyszliśmy, idziemy tą. Czyli taki X. To jest takie jedyne miejsce na całej trasie. No może jeszcze to drugie będzie tam przy rondzie, przy samym zalewie, gdzie obie ścieżki i ta idąca e, na pierwszy półmetek i ta na drugi krzyżują się. I patrzcie, po tylu godzinach, przed chwilą minęła ósma godzina, po ponad ośmiu godzinach wyłania się przed nami zalew w Sielpi. I teraz tylko i wyłącznie tym mostem wzdłuż brzegu. Już nie trzeba obchodzić. Już nie ma tego, tych dodatkowych kilometrów. Tylko przejść mostem i tam po drugiej stronie wielki napis meta, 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 meta i koniec. Koniec, proszę pana, koniec tej pięknej trasy pięćdziesięciokilometrowej. Au. Jesteśmy. Tu po tamtej stronie byliśmy, jak wam opowiadałem. Jesteśmy, proszę państwa, jesteśmy. Jesteśmy na mecie ultramaratonu na pięćdziesiąt kilometrów. Jesteśmy na mecie. osiem godzin piętnaście minut. osiem godzin piętnaście minut. O mój Boże. Jeszcze nie wiem, sto, sto pięćdziesiąt metrów. I będzie koniec. I będzie baner, będzie zdjęcie. Ale tak czy siak, za tę wspólną chwilę, wspólną, wspólne chodzenie po ziemi koneckiej, opowiadanie, a także krótki przegląd zdjęciowy, no bo wiadomo, że jak nie było co opowiadać, to lepiej pokazywać niż gadać. Właśnie z tego miejsca pozdrawiam Was. Podróżnik iti. Na razie.
Taka pierwsza dwudziesteczka chyba.
Nie bądź zegarkiem, podziel się lajkiem i nie bądź nubem, poczęstuj mnie subem.